Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i trzeba zacząć challenge robić, bo to nowych run praktycznie zero. Wybrałem sobie dość taki prosty challenge, jak na jakiś tam początek, chociaż nie wiem, czy to będziemy tak stale się tym bawić. No, bo tak szczerze to challenge są raczej nudne, w szczególności te pierwsze też z Rebirtha. No tak krótko chciałem, bo te challenge sobie tak zostawiam, tak wiecie, yy, kiedy akurat nie mam czasu, to wtedy mam challenge, robię i sprawdzę, czy to są treasure roomy, bo ja to sobie sprawdzałem, nie ma treasure roomów. Yy, nie Discord, tylko yy, ten. Jak to się nazywa? O B S. <laughs> No i czasu nie mam, bo matematykę jutro sprawdziałem, także w ogóle powiem wam, nie polecam spania półtorej godziny. Jak się ma potem na ósmą piętnaście do szkoły, a właściwie nawet wcześniej. No, tak jakby o piątej rano nie mogłem zasnąć, także nie polecam. I dzisiaj miałem kartkówkę z geografii, nie? No to się uczyłem. Ja tam umiałem, nie większość umiałem, ale raczej dobrze jej nie napisałem, bo przez to jak się wyspałem, bo się nie wyspałem. No, także wysypiać się trzeba, wy-, wysypiać się trzeba, nie ma co. Ale po prostu jakoś nie dało się spać. Dobra, co mi się bardziej opłaca? Czy tu mam? Okej, no to bierzemy tak. Jezu, ale to jest speed zero dwadzieścia pięć. <laughs> O Boże, no będzie ciekawie. Idziemy dalej. Jakieś dobre itemy z Devil Roomów mi się przydały, bo to będzie tragedia. No ale tak szczerze to da się unikać ich postaci, tych przeciwników. Oni też są chyba spowolnieni, jak ja jestem spowolniony. To by było zbyt O P, nie? Jakby mnie mogli dogonić, a ja bym im nic nie mógł zrobić. Także Edmund pomyślał chyba. O, zapomniałem, że mogę tak rozwalać.
Dobra. Nie wiem, jakoś zapomniałem o tym, że rozwalam kamienie. Dobra, walka z bossem. Ten pan. Dobra. A poza tym to jest normal mod, to też są pociski spowolnione. No tak, więc to też jest jakieś tam ułatwienie. Bo o tym zapomniałem, że challenge są przecież na normal modzie. Także... O, to ile razy ty raszujesz? Nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie jestem, nie byłem w stanie tego uniknąć z moim speedem. <laughs> Oj, kubka to była jedna miejsce, w którym coś mnie chroniło. Cztery razy szarszuję. No, trudno. Dobra. O Boże, ten speed boli. Bardzo boli. A bierzemy, no. Tu muszę wszystko brać. Nie wybrzydzać. Idę do sklepu. <laughs> Speed upa bym kupił. <laughs> No jak speed upa bym kupił, no to wiecie, że coś już jest nie tak. Tutaj w ogóle, ale się ten trafiło. Sun. No i ciekawego. Idziemy dalej. Nie da się. <laughs> Ten speed to... To problem jest. <laughs> Taki dość spory. No da się zabić matkę, nie? Da się z tymi pociskami, no ale... Ale ja się namęczę z nią. To już będzie moje. Dobra. Bo ten speed, nawet jeden speed up by mi dużo zrobił. No. Wreszcie jakieś podejście musi być godzina, ale to ja muszę czas sobie go wygospodarować. Bo może jutro będzie zwykłe. Tak mi się wydaje, że możliwe, że jutro będzie zwykłe podejście, nie będzie już nagrywane, bo szybko, szybko. Yy, więc więc okej, tak będzie chyba najlepiej. Jutro, jutro postaram się zwykłe podejście nagrać. To nie może być z roomu. Zobaczymy, czy się uda. Miejmy nadzieję, że tak. Bo no, troszeczkę już przesadzam z tymi gridami. Tymi takimi krótkimi podejściami. Dobra, umieraj. O, jeszcze ten challenge można by było zagrać, ten, yy, no. Ten na samym dole. To T M Trainera chyba odblokowywuje, o ile mi dobrze pamiętam.
No, on jest śmieszny. No bo T M Trainer jest w sumie śmiesznym itemem. Znaczy, trzeba się dużo męczyć w tym challenge'u z T M Trainerem. Bo jak się nie trafi, to potem jest problem. Jak nic nie trafia, to potem jest problem, żeby coś zrobić. A chodź tu, skocz. Puknij. Dobra. Czemu to tak mało obrażeń mu zadało? Co jest? To jest dziwne. Czasami mnie to zaskakuje. Ten Isaac. No, <laughs> jak ja mam tego uniknąć? Ja muszę cały czas chodzić, bo nie ma szans, że ja, że ja uniknę pocisku w sekundę. Jak na mnie rzuci. Więc muszę cały czas chodzić. No jak tak skaczę, to już jest po mnie chyba. No. Muszę cały czas się ruszać, bo jak skaczę, to już, ja już nie uniknę tych pocisków. Dobra. O, dobra, udało się. Umieraj już, bo to już za dużo grubasku już sobie pozwoliłeś. Ja mówię o sobie, bo tu jest trzech grubasów w tym momencie. Ech, ja, moja postać i, i ten boss. Idziemy dalej. Na szczęście nie Flooded Cavesy, dobrze. Zwykłe. A, no tak. Idziemy dalej. A czemu ja nie wziąłem tylko Trinketa? Przecież on mnie nic nie kosztował. No, nie da się. Nie da się unikać tych pocisków niektórych. Dobra, idziemy dalej. Ale ten speed to... To jest tragedia. Przynajmniej runy sobie odblokujemy, to lepsze, bo to... Jak cały czas run shardy dostaję, to płakać się chce. Czasami. A te nowe runy to... O, coffin. Pewnie coś z Repentance Plus odblokowałem.
Tak kojarzę, że było chyba takie coś w Repentance Plus. No, chyba tak. Ale jak ja jestem powolny. <laughs> O mój Boże. O, Soul Heart. Dzięki. Wszedłem do sklepu. Ja mam pociski spektralne, a mam przecież. No tak. Jest sklep. Dobra. No ja powiem wam, że ten speed to tragiczny. <laughs> Aż się po prostu odechciewa żyć. Nic ciekawego w tym sklepie. Kupiłbym, jakby to nie była krótkie podejście. No ale to nie oszukujmy się, jakoś długo to podejście trwać nie będzie. No i tak samo, tak samo jak rząd Mateusza Morawieckiego. <laughs> Bo dzisiaj było zaprzy, zaprzysiężenie z mojej perspektywy, więc <laughs> troszeczkę śmiesznie. W ogóle też mnie to trochę bawi, bo jak, ja już nie mówię o tym, jak sytuacja obecnie wygląda, ale jaki jest sens zaprzysiężania rządu, kiedy wiadomo, że nie zdobędzie poparcia? Nie lepiej najpierw, żeby zdobył poparcie, a potem yy, niech go zaprzysiężają? <laughs> Tak jakby troszeczkę byśmy sobie oszczędzili czasu. Wszyscy byliby szczęśliwsi. Bo nie rozumiem sensu czegoś takiego. Ja wiem, że zazwyczaj to jest tak, że jednak za pierwszym krokiem konstytucyjnym to wszystko wychodzi. No, ale po co stwarzać sobie takie sytuacje? Nie rozumiem tego. Że mi piszą na Messengerze, bo robimy matematykę zaraz. Także, także no. A w ogóle ciekawi mnie, czy kiedyś przypadkiem zamiast nie włącz nagrywanie, kliknę włącz streamowanie. I byłoby śmiesznie. Znaczy, i tak tu nic nie wycinam, nie? Byście mieli streama odcinkowego. Tylko bym czatu nie czytał. Więc, także no. No bo to po prostu... <laughs> Ile ja się mogę męczyć z tymi przeciwnikami? Już się przyzwyczaiłem trochę do tego speeda. Ale no... Ile ja mogę was bić? Dobrze, że tego Tirsapa wziąłem z Devil Roomu, bo tragedia by była. Dałoby walkę z bossem Tirzapa, tego, nie Tirzapa, tylko tego. Ile tych dych leci? <laughs> Tylko speed upa jednego. Lepiej by było.
Ciekawie by było. O, ciekawie by było. To, to jest lepsze słowo, że byłoby milej dla wszystkich. Dobra. Dobra. Problemy Najmana już się zaczynają z tym bossem. Dobra. Jeszcze ty. Oj, oj. Tylko teraz, żeby nie stracić szansy na Angel Room. Znaczy Devil Room. Tracąc Hearta już po zabiciu. Okej, trafił się. Dostaję Pageant Boya. Świetny item. Aha. Tylko, tak właśnie sobie chciałem powiedzieć. Tylko byle nie Krampus, nie? O, ale Strength to, to miło. Nawet speeda daje. <laughs> To, przynajmniej walka z matką będzie spoko. Okej, jakoś infamii nagle zaczęło działać. Ale ile ja mu zadaję obrażeń, to jest jakaś masakra. To jest tragedia. Pomocy. Hand of Krampus. Chyba lepsze. No, chyba lepsze. Przynajmniej jakieś obrażenia będę robił. Dajcie, bo już mnie pingują, ja tu napiszę. Nagrywam. Zaraz będę. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czemu użyłem akurat w tym pokoju, choć był taki słaby, ale... Poradzę sobie, mam nadzieję. Ale to... Te, ci przeciwnicy nie napawają mnie optymizmem z moim damage'em i tearsami, które jest tragiczne. Czemu ja was tyle biję? Ja jestem na normal modzie, przypominam. Dobra. Oj. Czemu to tak ciężko idzie? Dobra. O Boże. <laughs> Ja, ja nie umiem takim speedem grać. Dobra, idziemy dalej. Oho, Globen. No to się zapowiada dobrze. No, trzymaj bombę.
Nie, ja ci muszę zabić, dobra. Udało się. W lewo. Niedobrze. Dobra, coś tam pomogło. W sumie i tak chciałem sprawdzić, czy tam Secret Roomu nie ma. O. O Boże, ten speed to i tak jest. Dostałem speeda. <laughs> Ten speed z dwadzieścia osiem to spoko, nie? Ale to było głupie. <laughs> A dobra. <laughs> Ciekawy pokój w ogóle. O mój Boże. A, <laughs> co to są za pokoje? O, co, co tu się dzieje? Co ja jestem? Punkt strzelniczy po prostu. Ja jestem do trafiania. Ja mam unikać jak nie wiem kto. O, ale ja nie dostałem pełnego... To dziwne. Pełnego serduszka obrażeń. Weird. Dobra. Szczerze i tak Devil Roomu się spodziewałem, więc whatever. I tak. Oho, os. Dobra. Ci państwo. Co mnie tak wszystko drapie? Pędzi właściwie nie drapie. Drapie to się ja. Nie wiem. Dobra. Jakieś coiny? Jakbym szedł do sklepu, to bym się nie obraził. O Boże. <laughs> Tragedia. O Boże. Jeszcze większa. Jezus Maria. Ile ja się będę z wami męczył. Dobra. O Boże, ale tragiczne podejście. <laughs> O, ale się wymęczyłem na tym podejściu. Jeszcze się męczę. Jeszcze się będę męczył. A już wiem, że się wymęczę. Dobra. Niszczymy to. Może się crawl space trafi.
Nie trafiłeś. Dobra. Idziemy w dół. <laughs> O mój Boże. Mhm. O, ale mnie boli ten speed po prostu. Tragedia jest, tragedia. A tu? Jest. Jeszcze pewnie ci będą wychodzić. No. Będzie ciekawie. Chyba nie ze wszystkich, tak mi się wydaje. Jezu, ile ja was muszę zbić? To jest naprawdę jakieś niepoważne. Jakbym mi jednego damage upa chociaż dostał. A dostałem health upa, jednego glitch upa, H P upa, shot speed upa. Tyle. Boże, tragedia. Tragedia. Myślałem, że szybko nagram i pójdę ten, pójdę im pomagać, a już jestem dziesięć minut spóźniony. Ten challenge nie jest taki prosty, jak myślałem, że będzie. Szybko przejdę. Dobra. Chociaż i tak, lepiej, żeby to nie trwało dziesięć minut, bo dziesięciominutowego odcinka to nawet porządnie nie zdążycie zasnąć. Więc chyba lepiej. Poland. Ciekawie, ciekawie, bo to item z Evil Roomu będzie. Mam nadzieję, że jakiś dobry. Na przykład latanie plus speed up. Ty, ale... A. Ty, co jest? Halo? Co ja mam zrobić? <laughs> Co jest? A może bić ich powinienem, a nie uciekać. Ty, to, to, się, to, to nie było wykonalne w ogóle. <laughs> Co jest? Weszli we mnie, i, a nawet uciec nie mogłem. No, trudno. Jeszcze zagramy ten challenge jutro. Może. Do następnego. Na razie. Cześć.